Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, czy widzieliście tą kolekcję o pieczywie? Bo teraz ja już wiem, że się pojawiła nowa kolekcja, e, gotowanie na, na poziomach. E, teraz mamy jeszcze najnowsze przepisy, bo mamy październik, różowy październik, pamiętajcie o tym. No i w związku z tym październikiem mamy mega promocję. Słuchajcie, możecie dostać drugie naczynie miksujące zupełnie za darmo. E, wartość prezentu to jest ponad tysiąc złotych i wiem, że ta oferta bardzo e, jest atrakcyjna. E, dużo osób o nią pytało, więc tak pojawiła się w październiku. Mamy drugie naczynie, takie dosłownie komplet miksujące zupełnie e, za darmo w prezencie od firmy. Także przy zakupie Thermomixa drugie naczynie możecie otrzymać za darmo. No ale teraz, żeby Was zachęcić do tego, żeby gotować w tym Thermomixie, piec, robić różne cudeńka, polecam właśnie przepis z kolekcji o pieczywie. Tych przepisów tam jest naprawdę mnóstwo, ale z racji tego, że ja oczywiście e, brak czasu, postanowiłam zrobić szybkie paluchy drożdżowe. I tu jest fenomen, bo to wsadzacie do zimnego piekarnika. Także słuchajcie, doczekajcie do końca, zobaczymy, jak będą smakowały i czy warto robić ten przepis. I pamiętajcie o promocji w październiku, naczynie miksujące gratis. Także zapraszam. E, stopień trudności łatwy, czas przygotowania piętnaście minut, całkowity trzydzieści pięć i tu licz aż trzydzieści sztuk. Co do tych sztuk, to tak jak wiecie, zależy jakiej to będą długości. No ale dobra, robimy to. I jak na ciasto drożdżowe, to całkowity czas przygotowania jest trzydzieści pięć minut na trzydzieści sztuk, także zobaczcie, pójdzie nam naprawdę szybko. Rozpoczynamy gotowanie. No i od czego? Zaczynamy od tego, że do naczynia miksującego wlewamy dwieście osiemdziesiąt gramów letniej wody. Tym razem będę się starała trzymać tych wszystkich, e, no jest trzysta, już, już się staram trzymać. E, chciałam powiedzieć, że będę się starała, bo trzydzieści paluchów to jest dosyć dużo, ale jak wiecie, mam zawsze kogo poczęstować, także tego się nie boję. I wyobraźcie sobie, że te ciasta oczywiście my sami nie zjadamy jak co tydzień, bo ja ten kawałek, który spróbuję z wami, że tak powiem na wizji, to jest ten jedyny kawałek, który ja próbuję. Potem już rzadko się zdarza, że ja potem zjadam jeszcze coś. Dobra, dwadzieścia gramów drożdży. Teraz tak, pięćset gramów mąki pszennej. Typ czterysta pięćdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt i co? A ja mam sześćset pięćdziesiąt, także no słuchajcie, tu mąkę myślę, że też możecie e, pobawić się ze zmianą mąki. E, dać na przykład trochę drożdż-, to, drożdżowej, orkiszowej, czy tam żytniej. E, ale dobra, zróbmy na początek według przepisu, a później będę czekała na wasze wskazówki, co zmienić, czy nie zmieniać, czy ktoś coś zmieniał. E, sześćdziesiąt gramów oliwy z oliwek. Kochani, Ja poproszę o udostępnienie moich postów, o komentarze, czy próbujecie te przepisy, które ja robię, czy macie jakieś inne super wypróbowane, bo yy, no czekam też na inspirację od Was. Jedna łyżeczka cukru, o, nawet łyżeczka się znalazła, widzicie? Normalnie. Przepis jak przepis naprawdę jest szybki. Jedna łyżeczka, łyżeczka soli, dobra, jedna łyż, jedną łyżeczkę soli, dobra. No i teraz po prostu wyrabiamy to ciasto, tak? Pamiętajcie, zakładamy miarkę z pokrywą. I tutaj u mnie zawsze jest tak, że w te trzy minuty przy kłosie, oczywiście przy kłosie, bo nie, już nie chodzi o czas. Przy kłosie wyrabiamy ciasto, ale ja ściągam tą miarkę. Jednak to ciasto lepiej jest napowietrzone. W międzyczasie nie, lechu, nie leniuchujemy, <laughs> słuchajcie, nie leniuchujemy, tylko bierzemy dwie blachy, wykładamy papierem do pieczenia i odstawiamy, więc ja to robię i zaraz do Was wracam. No jak przygotowaliśmy już ciasto, a w międzyczasie te blachy, no to lecimy dalej, słuchajcie. Ciasto przełożyć na... O, jakie fajne, ale takie jest mięciutkie, bynajmniej. Ja bym troszeczkę dodała jeszcze mąki, ale dobra, zobaczymy, bo może wcale nie trzeba. Wyrzucimy je tu na naszą opruszoną mąką stolnicę. Tak może być ciężko, bo może się trochę kleić. Pamiętacie, jak się wyciąga ciasto? Już chyba jesteście tyle ze mną, chociaż ja wiem, że ciągle pojawiają się nowe osoby, więc żeby wyjąć dobrze ciasto, albo kręcimy tu nożem, albo jest drugi patent. Odkręcamy pokrywę i słuchajcie, całe ciasto razem z nożem wychodzi nam e, z naczynia. Chociaż tutaj trochę jeszcze tego zostało, ale bardzo fajnie się wyciąga za pomocą kopystki. Już Wam pokazuję. O, zobaczcie. Widzicie? Bardzo fajnie kopystka tutaj wyjmuje nam ciasto. Dobra, na razie wstawiamy, żebym nie zapomniała. A nie, no jest takie, no jest takie, widzicie, dosyć klejące. Ale to nic, podsypiemy troszkę mąką, bo musimy z tego uformować jeszcze no te nasze paluchy. Nie, no ciasto jest fajne, zobaczcie, jest naprawdę super. Dobra, żebym nie zapamiętała, że Thermomix jest niezłożony. Dobra, co dalej? Spłaszczyć. Nie, najpierw muszę jeszcze troszeczkę podsypać mąką. Naprawdę, jak, jak jest e, takie cieplutkie, fajniutkie. Dobra, spłaszczyć i pokroić na trzydzieści plastrów o grubości jednego centymetra. No mniej więcej tak. Ja sobie tu pokroję oczywiście na inne kawałki. Patrzcie, jak cudownie kroi się kopystką. Kopystka przy takich blatach jak ten silikonowym jest doskonałym nożem, bo nie potniecie sobie e, tej naszej maty, a ciasto doskonale się tnie. Także dobra, ja sobie tu zaraz pokroję i za chwilę do Was wracam.
Dobra, kochani, na razie przygotowałam połowę ciasta i teraz tak, musimy z tego zrobić wałeczek. Najlepiej wałeczek, żeby był długości blachy naszej, tak? No to robimy sobie taki wałeczek i potem spłaszczamy te końce i owijamy jeden w jedną stronę, drugi w drugą, żeby no powstał z tego taki warkocz, jeszcze aż do końca. I to przekładamy na naszą blachę. O, jest, jest. No i tak bawimy się z każdym po kolei e, paluchem, tak? Czyli pamiętacie, rozwałkować, poskręcać i na blachę. I teraz taki zaraz Wam pokażę patent, tylko poskręcam ich trochę więcej, żeby już tu było e, co wsadzić do piekarnika, prawda? Pokażę Wam, jak sobie wymyśliłam. Po prostu rozwałkowując ciasto e, na te nasze e, paluchy, po prostu wałkuję je każdy w inną stronę i robi się od razu skręt. O! I jest fajny. Słuchajcie, o, i zaraz pęknie. I właśnie, a propos tego pękania, ja postanowiłam, że zrobię e, takie trochę krótsze. Więcej ich będzie, e, będzie można łatwiej to rozdzielić, poczęstować się, spróbować. No to dobra, jeszcze mi powsta- pozostało chwilę i zaraz już kończymy, pieczemy i jemy. I jeszcze takim fajnym patentem sobie tak wymyślam, będzie na przykład obsypanie, to bo w przepisie jest y, solą. Solą gruboziarnistą. Powiem Wam szczerze, że kiedyś zrobiłam tak z solą i potem bardzo e, strzelało to pod, e, w zębach. Ta sól była twarda i ciężko nieraz było to zjeść. Więc ja, ja sobie tu użyję trochę maku, trochę sezamu, możecie dodać słonecznik, nie wiem, nasionka chia, e, sezam biały, sezam czarny i to poskręcać. Zobaczcie, będzie efekt i będzie też fajnie to wyglądało. Dobra, jak już to zrobiłam, ja to jeszcze sobie będę się bawić i bawić i bawić. To tak, układamy na przygotowane blachy e, w niewielkich odstępach i właśnie tu opruszyć solą. Ja tu już zrobiłam eksperyment z tymi, ale ciasto rośnie. Obie blachy z paluchami wstawiamy do zimnego, słuchajcie, do zimnego piekarnika. Poziom drugi i czwarty. Dwie blachy naraz. I teraz odpalamy nasz piekarnik sto osiemdziesiąt stopni termoobieg. Słuchajcie, napisane tu jest termoobieg, także to jest jeden z nielicznych przepisów, gdzie używamy termoobieg. Następnie pieczemy między siedemnaście a dwadzieścia dwie minuty. Właśnie sto osiemdziesiąt stopni termoobieg jest tutaj podkreślone. Tylko też musicie pilnować, no bo ja to za każdym razem powtarzam, jak używacie piekarnika, każdy piekarnik jest inny i musicie patrzeć, żeby nie było za bardzo spalone, czy tam zrumienione. No i co? I potem będziemy e, studzić i już tak naprawdę je konsumować.
A więc kochani, tak prezentują się nasze szybkie paluchy. Zobaczcie. No przepięknie, jak takie naprawdę z takiej tej, bo nie z piekarni chciałam powiedzieć. E, a w Thermomixie Friend w międzyczasie gotuje się zupa. Także dwa naczynia są jak najlepiej, na, naprawdę super. Bo tak, tu jeszcze, jeszcze ten jest nieumyty, a już gotuje się e, w kolejnym zupa. Fakt, że jeżeli chcecie, to musicie mieć drugi, e, drugie urządzenie, ale drugie naczynie to jest sprawa naprawdę rewelacja. Próbujemy? Mmm, jakie chrupiące. Jakie przepyszne. Dobra. Mm, mm, mm. Kochani, następny odcinek to będzie zupa. I do tej zupy użyjemy też właśnie te paluchy. Także zapraszam Was. Jeszcze w tym tygodniu będzie zupa. No i tradycyjnie w niedzielę słodkości. No to co, widzimy się może czwartek, piątek, chyba piątek. Buziaki, pa pa.